Witam serdecznie Was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj działam w taki oto tutaj sposób. Zaczę-, zaczynamy remont drugiej części oficjalnie. Młot tutaj jest i pomału wyburzam. Jak widać, ściana tu jest z dwóch pustaków, tak już to było wcześniej wyburzane. No i chwilę działam, tyle mi się już udało y, wykuć. Zaraz to okno będę rozmontowywał, pół dalej. Nie nagrywam tego wszystkiego, bo no co to długo zajmuje, też głośno jest, potem i tak mało kto pewnie by oglądał y, całość, więc będę robił takie częste wstępy y, z co się zmieniło przez ten czas. I no, dzisiaj planuję na pewno wykuć całe te drzwi. Może się uda zacząć coś może z tamtej strony. Zobaczymy, jak pójdzie, jak też siły pozwolą, bo jednak to jest ciężki młot. Takim czymś działam. Nawet nie wiem, gdzie tu jest jakiś model. Chyba nie ma. O, tu coś jest. Nie, nic nie pisze, ile waży czy coś. To nawet nie wiem. No ale ciężka, ciężki, jeden z cięższych. Tak przynajmniej według mnie z tego, co tutaj miałem. Wiadomo, jak ten obiekt wypożyczony, no to ten sprzęt jest trochę, no, uży-, używany, zużyty, ale ogólnie tak to fa-, fajny, fajny sprzęt, fajna maszyna. Ja nie będę tu was przedłużał, zanudzał. Wykuwam dalej. Miejmy nadzieję, że będzie szło to coraz lepiej. Film się zaczyna, a ja przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji koniecznie, jeśli tego jeszcze nie robicie, a wiem, że jakieś sześćdziesiąt procent oglądających ten materiał w tym momencie nie kliknęło czerwonego guzika tam na dole subskrypcji, a dla mnie to dużo znaczy, dla was to jedno kliknięcie. Będę bardzo zadowolony. Łapka w górę też, jeśli film się będzie podobał. Zostańcie na dłużej, na razie i bierzcie dalej się za oglądanie. Mamy jakieś pół godziny później z przerwą. Może trochę, no nie wiem, tak koło godziny może. Mam trzy wykute. Tyle gruzu z nich. I zbita szyba w oknie. Niestety <laughs> ucieknął mi młot i, i po szybie, ale okno tak to mam całe. Tylko dwie te, gdzie tu jest, o, bocznie szyby wyleciały. Tą środkową wyjąłem wcześniej drzwiczki. Tak się to prezentuje. Już to kompletnie inaczej to wygląda z tą dziurą wybitą. Mamy koło, koło trzeciej dzisiaj, więc jeszcze chwila jest czasu do działania coś tam z tamtą ścianą, ale powiem wam, że ten młot naprawdę czuć w rękach, waży ostro.
A, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Waży ostry, no. Ciężki jest po prostu, głupoty gadam. Od razu w trakcie filmu łapkę w górę, jeśli wam się podoba. A jeżeli nie, oglądajcie dalej, aby się przekonać. Co do tego, oczywiście sub, mam nadzieję, że już zostawiony. O, po więcej tego typu treści na bieżąco, żebyście oglądali. I ja się biorę dalej za remont. Tutaj kolejny update. Tyle już mam z kolejnej ściany wyburzone. Plus tutaj powoli ładujemy gruz na, na łychaj wywozimy. No, kolejne tu godzina, dwie minęły, bo to, to trochę schodzi jednak. Jak widać, jest tutaj wszędzie wełna yy, w ścianach, więc budynek jest naprawdę docieplony pod tym względem. I, i mają tutaj ciepło po prostu. Plus, plus obornik grzeje, więc o to się nie trzeba martwić. Na razie tak samo nie myślę jeszcze o zatykaniu tej dziury w żaden sposób, no bo tak jak mówię, jest tutaj wystarczająco, po prostu wystarczająco ciepło. Działamy dzisiaj dalej z budową tak na całego. Jałówki rosną, w oborze kolejne, a tutaj za dużo się nie dzieje od ostatniego czasu. Więc minęły chyba z dwa tygodnie. Minęły chyba z dwa tygodnie od ostatniej tutaj akcji, jakie działaliśmy. No i jak na razie nic się nie ruszyło, więc dzisiaj będziemy dalej działać. Jadę zaraz po młot wyburzeniowy i, i, i trzeba tą ścianę już do końca wyburzyć. Też dzisiaj pojadę po rury i zrobimy ramkę, znaczy będziemy powoli działać. I też cement będzie trzeba tutaj powoli to zarzucić obrzeża. No więc najważniejsze teraz to uspawać tam jedną, tu drugą ramkę i, i zatynkować te obrzeża, ewentualnie jeszcze tą ścianę może. Zobaczę, jak to tam będzie szło. I, i no, biorę się do roboty, bez zwlekania. No trzeba, trzeba, kurde, działać. Potem sprzątanie tego wszystkiego będzie czekało też.
A więc jesteśmy parę godzin do przodu znowu, z dwie, trzy godziny upłynęły. Ja byłem już po młot. Ogarnąłem też trochę prac takich e, przy ogólnie gospodarskich. Nacią- nacięte są już też drzwi, widzicie tu i tu. I, i, i biorę się za kucie reszty. Najgorzej jest wykuć sobie pierwszą, pierwszą linię i potem wszystko to już się obsuwa fajnie samo. Więc dzisiaj to będzie już wykute i będzie etap kucia też zakończony, przypuszczam. Więc, więc działam. Jest to zbyt na razie mozolna praca, żebym nagrywał ją, ale może jak już potem będą szły warstwy, to coś wam z tego pokażę też. Ściana jest dokuta, trochę z tatą tutaj zmianę kujemy, żeby się nie zajechać. No, tak aktualnie to wygląda. I teraz będzie szło już z górki, bo będę se ściany opuszczał, tylko najpierw tu dół wykuję. Jeszcze.
Jak widzicie, chwila nieuwagi i mamy tyle już wykute. Teraz pójdzie z górki te cztery warstwy, potem trochę przy oknie będzie chwilę. No i nad oknem jeszcze jedna i będzie elegancko. Potem jeszcze tu fundament z jednego kanolda też będzie trzeba naciąć, wykuć. To chwilę odpocznę. Wszystko w swoim czasie. Jednak ten młot waży chyba piętnaście kilo. Nie, tu nie piszę. Ale no, swoją wagę ma. Więc naprawdę jest co kuć, czym kuć w sumie. Więc dzisiaj po południu będzie gotowy otwór. Muszę do znajomego zadzwonić, czy gruz weźmie, bo, bo mu trochę już wydałem z poprzedniej części. Tam ma do zasypania jakąś dziurę, więc u mnie po co ma to wszystko leży, jak mam dosyć tej ziemi chwilowo, więc nim ten gruz wydaję. Zresztą gruzu to ja mam dużo, ale jeszcze niezburzonego. Jak to się śmieje z tatą. Dobra, ja się chwilę od, oddychnę i biorę dalej za robotę. Chwilę czasu minęło. No, trochę wykułem. pięć minut i tyle było. O, i tak każda ściana po kolei opada w dół. Elegancko. Robota idzie. Chwilę odstawię, pozbieram te pustaki wszystkie na bok i tu trzeba ustawić rusztowanie i dalej kuć. Jak widzicie, już jest ciemno, około dwudziestej, więc sporo dzisiaj działałem. No ale się udało.
Drzwi są wykute. Tu tyle gruzu jeszcze odłożone jest na paletę na razie, ale wszystko pójdzie w przemiał. No i mamy wykute. Odwalę jeszcze tutaj resztki. Widzicie, o, z nadproża nad oknem sześć pręcików znowu odzyskałem, kolejne. No, tu muszę wywalić to jeszcze wszystko odwalić. I tam mam fundament, którego zapomniałem wykuć wcześniej. A to jest młot wypożyczony, więc jutro go muszę oddać. Fajnie było, żebym go już dzisiaj skończył. Jesteśmy we dwóch z tatą, to damy radę. Najprawdopodobniej koniec kucia. I już widać mniej więcej fajnie zarysy tej obory i jak to będzie fajnie wyglądało. Witam wieczorem. Yy, końcówka dzisiejszego materiału. Tu jeszcze chciałem pokazać, no. Jałowy sobie jedzą śrutę. Tu jest siano kiszonka. Podejdę bliżej, pokażę. Też całkiem fajna. Fajnie pachnąca. Jutro to czeka akcja obornik, ale nie o tym. Jak już widzieliście na ostatnich urywkach. Z drzwi zostały, znaczy z ściany zostały tylko wspomnienia. Wykute. Tutaj jest trochę gruzu do uprzątnięcia. Sobie to jutro w dzień. Wybrane trochę i trzeba czekać z dobrą pogodą, lepszą, jak będzie ciepło, i tu powoli obrzucać, obrzucać to i zatynkowywać i myśleć dalej o tak naprawdę już o spawaniu ramki, a materiał jest przywieziony. Część tutaj, parę rur, no te takie grubsze nasupki też kupiłem. To wszystko z szklarni. Yy, po ogrzewaniu od szklarni z demontażu takie rury. I tu jest jeszcze druga część. Kupiłem z zapasem, ze świadomością, że to jest zapas, ale yy, po prostu kawałek miałem jechać i mówię, wezmę, na przyszłość się przyda. Tu jak widzicie jest mniejszy murek, to tylko na, na szerokość pustaka. Po drugiej stronie jest podobnie chyba. Tutaj jest też tak murek podobnie bardzo, a otwór jest wąższy, gdyż tu jest węższe pomieszczenie nieco.
A chciałem, żeby było symetrycznie, więc Proxima tu też wiedzie, ale z mniejszym polem manewru. Dobra, dużo nie widzicie, więc na dzisiaj to tyle. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza, jeśli macie jakieś pytania, chętnie na to wszystko poodpowiadam. I widzimy się już w kolejnym materiale z dnia jutrzejszego, przypuszczam. Więc to na tyle. Do następnego, na razie i siema.